Zdałaś sobie z tego sprawę późno. Nie dlatego, że byłaś ślepa, ale dlatego, że byłaś zbyt hojna w stosunku do tych, którzy tego nie zasługiwali. Oferowałaś duszę, a on przychodził z pustymi rękami. Nazywał to obecnością. Jednak obecność bez ciężaru to przebrana nieobecność. I pewnego dnia zaczęłaś dostrzegać, że był obecny tylko wtedy, gdy bycie lekkim było łatwe. Gdy śmiech przychodził bez wysiłku, gdy milczenie wciąż obiecywało, gdy twój ból nie był odsłonięty, pozostawiałaś znaki w spojrzeniach, które prosiły o wsparcie, w wiadomościach, które kończyły się bez odpowiedzi, w momentach, gdy płakałaś, a on mówił: jesteś silna, jakby to miało być komplementem, jakby siła była usprawiedliwieniem, by zostawić cię samą. On chciał ciebie, ale tylko tę lepszą część, tę radosną, słodką, wyrozumiałą, tę, która potrafiła czekać, która milczała z obawy przed oddaleniem, ale nigdy nie byłaś połową. On nie dostrzegł, że twoje milczenie krzyczało, że twój spokój to był zmęczenie, że twój pokój nie był dziedzictwem, był zdobyczą, zdobyczą, która krwawiła, która płakała, która się odbudowała. Podniosłaś się sama z rzeczy, o których on nigdy nie wiedział, że je przeżyłaś, a on był zbyt zajęty, próbując nie czuć się niewygodnie. Czy już to zauważyłaś? Czy zauważyłaś, jak niektórzy wolą stracić cię, niż stawić czoła własnemu ego? Czy przeżyłaś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Twój pokój był dla niego niewygodny, bo urodził się z wojny. A on nigdy nie lubił krwi. Nigdy nie chciał wiedzieć o polu bitwy, którym było twoje serce. On kochał lekkość, ale uciekał przed ciężarem. Udawał, że nie widzi twojego bólu. Nazywał dramatem to, co było sięgnięciem do serca. Nazywał przesadą to, co było tylko uczuciem. Zaczęłaś dostrzegać, prawda? Na początku wciąż próbowałaś się usprawiedliwić. Mówiłaś, jestem dziś wrażliwa. Jakby to było grzechem. Jakby nie było ludzkie czuć. Chodziłaś ostrożnie. Stąpałaś z obawą, by nie wystraszyć kogoś, kto nigdy nie miał odwagi zostać, ale z czasem, nie zdając sobie sprawy, umierałaś. Umierałaś w małych ustępstwa. Umierałaś w oczekiwaniu na zrozumienie przez kogoś, kto ledwie cię słyszał. Czy pamiętasz jeszcze, co czułaś, gdy próbowałaś wyjaśnić swoją ból, a on zmieniał temat? Czy nadal czujesz smak tej samotności? To sucha cisza, brak odpowiedzi, który rani, niewidzialność, która waży więcej niż jakakolwiek krytyka. Myślałaś, że możesz go nauczyć, jak cię kochać, z cierpliwością, z delikatnością, z przykładem tego, co czułaś. Ale nikt nie uczy się tego, czego nie ma odwagi zobaczyć. A on nigdy nie chciał zajrzeć głęboko, bo gdyby zajrzał, musiałby dostrzec, że byłaś znacznie więcej niż mógł znieść. Nie chciał zmierzyć się z twoją historią, Nie chciał zrozumieć, dlaczego tak się bronisz, dlaczego czasami się zamykasz, a czasami wybuchasz, dlaczego twój spokój to nie obojętność, ale wyczerpanie. Chciał tylko twojego światła, ale lekceważył cienie, które cię ukształtowały. I wtedy zaczęłaś wracać do siebie. Wtedy zaczęłaś dostrzegać, że pokój to nie to, co daje ci inna osoba, to to, co postanawiasz chronić. Nawet jeśli to oznacza, że musisz stracić kogoś, kto nie potrafi cię zrozumieć. On chciał kawałka ciebie, ale twoja dusza nie mieści się w połowach. Zdałaś sobie z tego sprawę, płacząc, może w jakąś dowolną noc, trzymając telefon w ręce, czekając na odpowiedź, która nie nadejdzie. Lub próbując wyjaśnić, co czujesz i słysząc tylko wszystko komplikujesz. Nie komplikujesz, czujesz. A uczucie przeraża tych, którzy żyją na powierzchni. Twoja głębokość nie była wadą, była lustrem. A on uciekał, bo widział za dużo i nie wiedział, co zrobić z tym, co widział. Czy słyszałaś tę frazę wcześniej? Skomentuj. Tak, słyszałam. On chciał tej lekkiej części. Śmiechu, ciała, seksu, obecności bez wymagań. Ale twoja obecność ma swoją historię. Z bliznami, z wspomnieniami, z ograniczeniami. I wtedy stało się jasne. Nigdy nie chciał płacić ceny. Ceny, aby cię wysłuchać bez oceniania. Aby cię uspokoić, nie chcąc cię naprawić. Aby cię przytulić w ciemności, nie bojąc się, co tam znajdzie. Zbyt długo walczyłaś, aby osiągnąć ten spokój. A on myślał, że może go po prostu otrzymać, jakby był prezentem, jakbyś miała obowiązek być spokojna, być wyrozumiała, zawsze być z dobrej strony. Ale nikt nie żyje w pokoju z kimś, kto ignoruje jego wojny. I zdałaś sobie sprawę, że aby zachować swój spokój, musisz stracić kogoś, kto ciągnie cię z powrotem w chaos. Ból nie przyszedł od razu. Przyszedł w dawkach. Małe rozczarowania. Ignorowanie przebrane za żart. Nieuważność udająca przepraszam. Zaniedbałaś wiele rzeczy, bo bałaś się wydawać zbyt intensywna, bo pomyliłaś porzucenie z wolnością, obojętność z dojrzałością, oziębłość z samokontrolą. Ale teraz, teraz zdajesz sobie sprawę, że ten, kto naprawdę kocha, zostaje. Zostaje nawet gdy jest trudno, nawet gdy nie czujesz się dobrze, nawet gdy twoja dusza prosi o pocieszenie, a nie o żarty. On nie został, bo to nie było o tobie, to było o nim. O tym, jak bardzo był niezdolny do radzenia sobie z głębią. O tym, jak bardzo potrzebował kogoś, kto udaje, że wszystko jest w porządku, by nie musieć zmierzyć się z własną pustką. Rozumiesz to teraz? Pokój, który wybrałaś, nie pasuje do kogoś, kto cię umniejsza, kto żartuje z twojego bólu, kto nie zna ciężaru budzenia się z uciskanym sercem i udawania, że wszystko jest w porządku. On nie wie, bo nigdy nie zapytał, bo zawsze przeszkadzało mu to, co czułaś. Jakby twoje uczucia były dla niego zagrożeniem, ale teraz już nie da się dalej. Teraz cena twojego spokoju jest zbyt wysoka, aby targować się z okruchami. Czy nadal czujesz tę tęsknotę?
Może tak, nie za jego obecnością, ale za iluzją towarzystwa. Za tym, kim myślałaś, że mógłby być. I nie był. Ale ten ból również cię uczy. Dostrzegać, kiedy milczenie jest opieką, a kiedy jest lekceważeniem. Dostrzegać, kiedy obecność jest schronieniem, a kiedy jest więzieniem. Dostrzegać, że twój spokój jest twój i nie potrzebuje być zatwierdzony przez nikogo. On nigdy nie chciał zapłacić ceny i to w porządku. Niektórzy nie są stworzeni do zostania, ale ty urodziłaś się, aby iść dalej. Nawet jeśli z łzami, nawet z utratami, nawet sama. Bo twoje szczęście już się nie negocjuje. To było po kolejnej ciszy, po jednym z tych dni, kiedy wszystko czułaś, a nic nie powiedziałaś. Nie dlatego, że nie chciałaś rozmawiać, ale dlatego, że zrozumiałaś po raz tysięczny, że on nie chciał słyszeć, chciał widzieć cię uśmiechniętą, ale nie potrafił sobie poradzić z tym, co kryło się za twoim uśmiechem. I wtedy usiadłaś, wciąż z mokrymi oczami, i po raz pierwszy poczułaś zmęczenie, które nie było fizyczne. To było zmęczenie istnienia dla innych, dopasowywania się, żeby zostać zaakceptowaną, zamienienia się w milczenie, aby nie odstraszać. Zdałaś sobie sprawę, że spędziłaś za dużo czasu, próbując być łatwą do pokochania. I w tym procesie straciłaś samą siebie. To była ta noc, może kiedy przestałaś prosić o miłość. To nie była krzykliwa decyzja, była subtelna. Jak ktoś, kto rezygnuje z krzyku do kogoś, kto już odszedł dawno. Prosto, po prostu się zmęczyłaś. W tym zmęczeniu coś się przebudziło. Zaczęłaś dostrzegać, że szukałaś na zewnątrz tego, co już umiałaś dawać. Spędzałaś noce, pragnąc ramion kogoś, kto nawet nie potrafił cię przytulić, kto mylił wrażliwość z słabością, a obecność z posiadaniem. To wtedy zmieniłaś pytanie, że dlaczego on nie kocha mnie tak, jak na to zasługuje, na dlaczego wciąż się umniejszam, aby zmieścić się w tym małym. I to pytanie zmienia wszystko, bo przywołuje cię z powrotem, odwraca uwagę od tych, którzy cię nie widzą i staje się lustrem dla samej siebie. Pamiętasz dzień, w którym spojrzałaś na siebie i już się nie rozpoznałaś? Kiedy zrozumiałaś, że próbujesz być tym, czego on chciał, zamiast być tym, kim jesteś? On mówił, że jesteś inna, ale to nie o to chodziło. Oddalałaś się od samej siebie, mieszał twoją zmianę z rozwojem, ale ty wiedziałaś, że wiotczejesz, boli, prawda? Zdać sobie sprawę, że musiałaś się zgubić, aby on mógł trwać. Ale przychodzi moment, kiedy zaczynasz dawać sobie miłość i wtedy wszystko się zmienia. Zaczynasz dostrzegać swoje granice i je szanować, nawet jeśli to przeraża, nawet jeśli przez jakiś czas zostawi cię samą. Zaczynasz słyszeć ten wewnętrzny głos, który zawsze istniał, ale tłumiłaś go, aby utrzymać relacje, które tylko cię wyczerpywały. Zaczynasz dostrzegać, że pokój to nie brak bólu, to obecność prawdy, a twoja prawda jest intensywna, głęboka, emocjonalna, pełna niuansów, wspomnień, odczuć. Kto nie potrafi zanurzyć się, ten nie zostaje.
I to w porządku. Nie każdy jest gotowy, ale musisz być gotowa dla siebie. Bo nikt nie da ci tego, czego sama sobie nie oferujesz. Miłość zaczyna się w środku. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? To nie jest fraza chwytliwa. To przeżywana rzeczywistość, odczuwana, wciągnięta w milczenie przez lata. Spędziłaś tyle czasu pragnąc, aby ktoś dostrzegł twoją wartość, że zapomniałaś, iż pierwszy wzrok powinien być twój. Wtedy zaczęłaś wracać do siebie. Przestałaś się tłumaczyć tym, którzy nie chcieli zrozumieć. Przestałaś się usprawiedliwiać za to, że czujesz za dużo. Przestałaś błagać o uwagę, akceptować emocjonalne okruchy, jakby były uczuciem. Nauczyłaś się w najbolesniejszy sposób, że ktoś może cię nawet kochać, ale jeśli nie potrafi cię przyjąć, ta miłość staje się nieobecnością. A teraz nie akceptujesz już nieobecności przebranej za towarzystwo. Doświadczyłaś tego? Opowiedz mi tutaj w komentarzach. Nie chcesz już kogoś, kto kocha cię w dobrych chwilach. Chcesz kogoś, kto zostanie, gdy będziesz w kawałkach. Kto chwyci cię za rękę, gdy przyjdzie strach. Kto nie ucieknie od twojej intensywności. Bo nie jesteś lekka, jesteś całością. A całość przeraża tych, którzy znają tylko płytkość. Ale teraz nie będziesz się już umniejszać, bo kochać siebie to nie znaczy się wystarczać, to znaczy się wybierać. I zaczęłaś się wybierać, kiedy powiedziałaś nie tym, którzy mylili miłość z wygodą, kiedy przestałaś odpowiadać na wiadomości, które cię raniły, kiedy zablokowałaś numery, które dzwoniły tylko wtedy, gdy potrzebowały, kiedy przestałaś zmuszać się do bycia miłą, gdy twoja dusza chciała tylko odpocząć. To jest punkt zwrotny, punkt, w którym dostrzegasz, że miłość to nie brak bólu, ale obecność, która leczy i nigdy nie była uzdrowieniem, była powtórzeniem. Z tego samego wzorca, z tego samego bólu, z tej samej zaniedbania. Czy teraz to dostrzegasz? Że to nie on był problemem, on był lustrem. O tym, jak bardzo wciąż wierzyłeś, że musisz robić za dużo i żeby otrzymać minimum. Ale teraz się budzisz, a to przebudzenie jest bolesne, bo zmusza cię do patrzenia z jasnością, a jasność uwalnia, ale też rani. Zaczynasz widzieć czystymi oczami. On nigdy cię nie przyjął. On cię tolerował. A to nie jest miłość. Miłość to nie to, co akceptuje cię z wygody. To to, co wybiera cię, nawet gdy jesteś chaosem. Dostrzeżesz to, gdy w trudnym dniu próbowałeś się otworzyć, a on zniknął. Lub odpowiedział chłodno, z żartem, z osądem. Dostrzegasz. On nie wie, co zrobić z prawdziwymi uczuciami. Potrafi radzić sobie z uśmiechami, ale nie z łzami, a ty masz obie te rzeczy. Nie jesteś tylko światłem, jesteś też cieniem.
I zasługujesz na kogoś, kto potrafi chodzić po obu. Ale zanim to, musisz być tą osobą dla siebie, być oparciem dla siebie, być głosem, być obecnością, być odpoczynkiem. To jest nowa miłość, której się uczysz. To nie chodzi o niepotrzebowanie nikogo. Chodzi o nieakceptowanie byle kogo. Przestałeś prosić o miłość i zacząłeś dawać sobie czas, przestrzeń, szacunek. Zacząłeś siebie słuchać, a im bardziej siebie słyszysz, tym mniej hałasu robi świat. Teraz zauważasz, kiedy ktoś pojawia się tylko z powodu braku, kiedy pragnie jedynie komfortu, a nie zobowiązania, kiedy szuka ciebie jako wentyla bezpieczeństwa, a nie prawdziwego schronienia. I to już nie działa, bo teraz służysz sobie, czcisz swoją historię, chronisz swój spokój. On tego nie robił, chciał lekkiej części, ale teraz nawet twoja lekkość się zmieniła, bo twoja lekkość nie jest już brakiem bólu, jest konsekwencją obecności. Żyjesz w sposób wolniejszy, bardziej świadomy, bardziej wybiórczy. I to nie jest gorycz, to mądrość. To dostrzeganie, że miłość to także filtrowanie. I ty przefiltrowałeś. Z łzami w oczach, tak, ale przefiltrowałeś. Twój nowy spokój pochodzi z tego, z twojej percepcji. Teraz dostrzegasz więcej. Tonus mowy, milczenie, które jest pełne, spojrzenie, które nie utrzymuje prawdy, dotyk, który próbuje zakryć pustkę. Czujesz więcej, nie dlatego, że jesteś zbyt wrażliwy, ale dlatego, że przestałeś się znieczulać. Teraz czujesz i to cię chroni, prowadzi cię. Oddala od tego, co już z tobą nie wibruje. A największym dowodem na to jest to, że on został w tyle. Nie dlatego, że tak chciałeś, ale dlatego, że nigdy nie chciał iść obok. Podobała mu się twoja energia, ale nie wiedział, jak o nią dbać. I się zmęczyłeś. Zmęczyłeś się tłumaczeniem, zmęczyłeś się nauczaniem, zmęczyłeś się ustępowaniem. Teraz zostajesz tylko tam, gdzie twój spokój też ma priorytet. A teraz już nie musisz się więcej chować za siłą, ani przepraszać za to, że czujesz, ani uginać się, by zmieścić się w przestrzeni, którą ktoś inny zostawił celowo ciasną. Zacząłeś dostrzegać, że twoja intensywność to nie przesada, to obecność. Obecność cała, obecność prawdziwa. I kto nie potrafi tego znieść, ten nie zasługuje na ciebie, bo spędziłeś zbyt dużo czasu próbując być łatwy dla kogoś, kto był zbyt płytki, aby zanurzyć się. Zbyt dużo czasu tłumacząc bóle, które nie mieszczą się w słowach, prosząc o okruchy jak o ucztę. Rozumiesz to teraz? On nigdy nie bał się cię stracić, bo nigdy nie wierzył, że wybierzesz siebie. Ale ty wybrałeś. Z bólem, z łzą, z tęsknotą, ale wybrałeś. I to postawiło cię na drodze bez powrotu. Teraz się słyszysz, a kiedy się słyszysz, nie akceptujesz już hałasu tych, którzy potrafią tylko mówić o sobie. Teraz się przyjmujesz i kiedy się przyjmujesz, nie błagasz już o ramiona kogoś, kto zawsze miał zamknięte ręce.
Teraz się dostrzegasz. A kiedy się dostrzegasz, rozumiesz, że nikt nie może ci zaoferować tego, co już umiesz wytwarzać. Twój spokój to nie narzucony cisza, to cisza wybierana. To nie brak problemów, to obecność świadomości. Czy już zauważyłeś, jak bardzo się zmieniłeś? Jak bardzo wzrósł w tym procesie? Jak bardzo przestałeś się emocjonalnie znęcać, tylko po to, aby utrzymać kogoś, kto nigdy o ciebie nie dbał? Teraz kroczysz z większą lekkością, ale nie dlatego, że wszystko stało się łatwe. To dlatego, że przestałaś nosić tych, którzy tylko obciążali. Rozumiesz, co to oznacza? Oznacza, że nie musisz już walczyć o to, by być dostrzeganą, ani się wciskać, aby być akceptowaną. Oznacza, że twoja dusza zrozumiała, że miłość to nie walka, to schronienie, to oddech, który uspokaja, to dotyk, który nie gasi, ale zapala. I dlatego teraz filtrujesz. Filtrujesz to, co słyszysz. Filtrujesz, z kim dzielisz swój czas. Filtrujesz nawet swoje myśli, bo już nie akceptujesz krzywdy tylko po to, by mieć kogoś blisko. Nie jesteś goryczą, jesteś jasnością. Nie jesteś zimna, jesteś cała. A całość wymaga wyborów, czasami bolesnych, czasami samotnych, ale zawsze wyzwalających, bo teraz wiesz, kto chce kroczyć z tobą, będzie musiał również być cały. Bez gier, bez połówek, bez strachu przed twoim światłem lub cieniem, bez konieczności, byś udawała, że jesteś mniej, aby on czuł się więcej. To była największa zmiana. Nie chcesz już kogoś, chcesz prawdy. Chcesz kogoś, kto zostanie, gdy dusza będzie ciężka, kto zrozumie, gdy zechcesz milczeć, kto nie będzie cię poganiał, gdy będziesz potrzebować swojego czasu, kto nie będzie chciał cię naprawić, ale kroczyć obok ciebie. A jeśli tego nie ma, w porządku, bo teraz jesteś własną drogą, własnym ramieniem, własnym domem. Czy nadal za tym tęsknisz? Może tak, ale to jest tęsknota za tym, co sobie wyobraziłaś. Nie za tym, kim on był, a to oddaje ci moc. Nie jesteś już zależna. Ty wybierasz, a kto będzie cię wybierał od tej pory, będzie musiał wiedzieć, nie jesteś lekka przypadkiem. Jesteś lekka, bo zostawiłaś wiele bólu za sobą i nikt nie ma prawa cię przyciągać z powrotem. Czy już przez to przeszłaś? Zostaw serce, jeśli jesteś na tej drodze. Jeśli to poruszyło cię, następne wideo poruszy cię jeszcze bardziej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną.